Panowie, czego się spodziewacie po dzisiejszej konferencji? Co chcecie zobaczyć?
No przede wszystkim to, o czym Microsoft zapomniał ostatniego czasu, czyli dobre gry, nowe gry przede wszystkim. I może niech zapomni trochę o Kineccie, bo to jednak trochę nie wypał.
No ja generalnie spodziewam się, że pokażą coś więcej tego Illumiroom.
Znaczy poza zapowiedzią konsoli i masy nowych fajnych gier, to chciałem, żeby to była taka bardziej konsola multimedialna i centrum rozrywki niż tylko maszynka do gier, no bo to jest taka przyszłość. I chciałem, żeby tam było dużo chmury i dużo ciekawych pozycji. Tyle.
Dużo chmury. Jakie oczekiwania? Co chcecie zobaczyć?
Xboxa nowego przede wszystkim.
No ja też raczej chciałbym zobaczyć Xboxa.
Ale co, jaracie się? Myślicie, że będzie fajny?
No nie wiem, powiem, że raczej myślę, że będzie tak, jak wszyscy przewidywali, tak jak był w leakach i w ogóle generalnie nie wiem. Pewnie będzie zwykły i pewnie będzie miał jakieś masę socjalnych feature'ów i pakerniejszy procek i w sumie reszta mnie mało obchodzi, szczerze mówiąc.
Piotrze, ja jestem totalnie rozczarowany. Jedyny moment, kiedy zrobiłem takie małe wow, to kiedy pojawił się Steven Spielberg. A poza tym tak naprawdę ta konsola ma funkcje, które powinien mieć nowoczesny telewizor. Co ty myślisz?
To dobrze powiedziałeś, to nie jest konsola, to jest takie urządzenie do domowej rozrywki. No to była pokazana właśnie wizja, że to jest i telewizja, i sport, i fitness, i Kinect, i Skype, i przy okazji gry, więc hello gracze. Nie jesteście już najważniejsi na świecie. Chyba boli, bo jak czytam tweety i reakcje, to gracze boli. Mi się podoba, że MS ma wizję, którą realizuje. Jaka to jest wizja, to jest inna sprawa, ale Sony ma takie łapczywe, rozpaczliwe trzymanie się różnych rzeczy, a tu jest jakaś jedna idea, która przyświeca i to widać. Ona nie jest dla graczy, graczom się nie będzie podobać, ale jako całość mi się podoba.
Myślisz, że na E3 możemy się spodziewać się jakiegoś szokującego announcementu?
No na pewno, no bo na 3 trzymają te wszystkie gamingowe rzeczy, przecież dużo rzeczy, ani Watch Dogs, ani te 15 gier, które mają tam gdzieś w planach, zostało w ogóle pokazanych, więc mam nadzieję, że coś się wydarzy.
Ja też czekamy na E3 i na więcej gier. Krooger, który gameplay ci się najbardziej podobał?
Podobał mi się Call of Duty, mimo że nie jestem jakimś super, hiper fanem, ale lubię krótkie gry, w których dużo się dzieje i wydaje mi się, że to Call of Duty będzie takie, tylko dużo fajniejsze i ładniejsze. Forza mi się podobała, ale wygląda tak samo jak wszystkie poprzednie części, ma podkręconą grafikę prawdopodobnie i po prostu będzie miała więcej samochodów i tak dalej. Natomiast Quantum Break wyglądał intrygująco.
No właśnie, co to będzie? Jak myślisz?
Może trochę odpowiedź na Heavy Raina, trochę odpowiedź na Beyond, The Last of Us, nie wiem, <laughs> takie szlagowe, w sensie flagowe tytuły Sony, tak mi się wydaje.
Jacku, co zrobiło na tej największe wrażenie?
Myślę, że największego wrażenia to nic na mnie nie zrobiło, ale tak naprawdę ta konsola myślę, że może być całkiem fajna i to jest coś, na co chyba można liczyć. To jest na przykład nowa wersja Kinecta, która w końcu będzie działać dobrze i rzeczywiście pewnie pomoże jakoś to.
A jakaś gra zrobiła na tej wrażenie?
Z tych pokazywanych nie za bardzo, dlatego że tam nic nie było pokazane, prawdę mówiąc.
Raz, dwa, trzy. Xbox się. 4, 5, 6. Kinect też. 7, 8. Mam go w nosie. 9, 10. Niech PlayStation 4 pokaże się.